Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie, ja jestem Kat i dzisiaj zapraszam Was na zestawienie zapowiedzi wydawniczych na maj. Standardowo subiektywnie wybrałam kilkanaście pozycji, które zwróciły moją uwagę i zachęcam Was do tego, żebyście w komentarzach podrzucali swoje książki, żebyście pisali, na co czekacie, bo oczywiście ja nagrywam ten film troszkę przed rozpoczęciem miesiąca, jeszcze nie wszystkie książki są ogłoszone, no i już wielokrotnie się przekonywaliśmy, że czasami wiecie więcej niż ja. Także uzupełniajcie proszę listę w komentarzach, a ja Wam dzisiaj opowiem o czternastu tytułach, z których trzynaście ukaże się na pewno, a co do jednego mamy jeszcze wątpliwości. Pierwsza książka, która zwróciła moją uwagę, to premiera z czwartego maja, Czarne mleko Elif Shafak. Elif Shafak jest uznaną pisarką, wiem, że ma w Polsce wielu fanów, wydaje ją wydawnictwo poznańskie i tym razem ma być to łamiąca macierzyńskie tabu, wnikliwa i szczera opowieść uznanej pisarki o dojrzewaniu do bycia matką. Częściowo podobno autobiograficzna, nie wiem na ile, nie wczytywałam się jakoś bardzo dokładnie w konteksty tutaj tej książki, natomiast wiem, że z racji tego, że, że pisarka ma wielu fanów w Polsce, warto Wam o tej książce powiedzieć. Ja jeszcze nie czytałam żadnej z jej książek, mam nadzieję, że kiedyś uda mi się nadrobić. Jeżeli znacie, dajcie mi koniecznie znać, od której książki warto zacząć. Druga premiera również czwartego maja to Imperium Złota, czyli zamknięcie trylogii Devabadum, tej, która rozpoczęła się od Miasta Mosiądzu. Miasto Mosiądzu czytałam, miałam mieszane uczucia co do tej książki, to znaczy to była tak skomplikowana fantastyka, takie high fantasy, że ja nie do końca byłam w stanie tą książkę zrozumieć, a co dopiero się nią cieszyć. Drugiego tomu jeszcze nie czytałam, teraz już ukazuje się trzeci, więc może kiedy seria już będzie w komplecie, to wrócę do niej i spróbuję zrobić drugie podejście. jedenastego maja ukaże się jedenaście papierowych serc, czyli historia Elli, której życie rok wcześniej było właściwie idealne. Miała fajnego chłopaka, świetnych przyjaciół, wszystko jej się układało do momentu tragicznego wypadku samochodowego. Dziewczyna budzi się w szpitalu po tym wypadku, nie pamięta, co się stało, nie pamięta, w jaki sposób do tego wypadku doszło, dlaczego rozstała się ze swoim chłopakiem, jej życie zaczyna się sypać i to, jak ona postrzega swoje życie. No i w tym momencie zaczyna dostawać listy w ramach takich papierowych serduszek od jakiegoś tajemniczego wielbiciela, który pomaga jej w pewnym sensie, podrzuca kolejne wskazówki, pomaga jej poukładać sobie to życie i te wspomnienia, które ona w pewnym sensie straciła. Książka wygląda mi raczej na taką słodką i uroczą młodzieżóweczkę, także jeżeli trafi na Legimi, to pewnie przeczytam ją gdzieś między jedną poważną lekturą a drugą, bo czasami i takich słodkich, lekkich książek potrzebuję. Kolejna premiera majowa to siedemnasty i Czerwona Tygrysica, kontynuacja Dziedzictwa Krwi. To jest drugi tom serii fantastycznej, w której mamy księżniczkę skrywającą wielką tajemnicę I przestępcę, któremu ta księżniczka musi zaufać, żeby ocalić swoje królestwo. Generalnie dość oklepany układ, jeżeli chodzi o dynamikę bohaterów, ale książki są podobno całkiem niezłe, więc ja tego pierwszego tomu jeszcze nie miałam okazji czytać, gdzieś miałam go z tyłu głowy i chciałam, natomiast mi umknął, więc być może przy premierze drugiego tomu uda mi się nadrobić. siedemnastego maja ma też ukazać się książka, która bardzo mnie interesuje, bo jest dość tajemnicza. To znaczy, książka nosi tytuł Bruno Whatever i dotyczy chłopaka, który właściwie jest w kontrze do wszystkich współczesnych nastolatków. On mówi na przykład, że um, gdyby założył konto na Instagramie, to Instagram sam by się zbanował. Na TikToku byłby jedynym TikTokerem z ujemną liczbą obserwujących. Przy nim nawet Facebook jest cool. Nie lubi imprez, jeżeli już się na nich pojawia, to nie tylko alkoholu i generalnie jest taki whatever właśnie, nic go nie obchodzi, wszystko generalnie tak na chillu, niczym się nie przejmuje. I podejście bohatera trochę się zmienia w momencie, kiedy um, dostaje tajemniczą karteczkę i rozpoczyna takie prywatne śledztwo. E, nie wie, kto tą karteczkę mu podrzucił, a ta karteczka zaczyna wywoływać w nim pewne uczucia. E, I życie bohatera z takiego podejścia whatever e, zaczyna się zmieniać. Już nie jest I don't care, tylko I care i to I care trochę too much. E, to jest powieść podobno queerowa, z tego co, co widziałam w opisach. Nie ma tego bezpośrednio w opisie książki, ale wydaje mi się, że w takich kontekstach była podsuwana, kiedy dostawałam maila właśnie z wydawnictwa Pruszyński a propos tej książki. A dlaczego mówię, że jestem tej książki ciekawa? Dlatego, że po pierwsze to jest polska książka queerowa, a po drugie dlatego, że kiedy dostałam tą informację o jej premierze w mailu, to była tam taka adnotacja też, że to nie jest prawdziwe nazwisko autora, tylko ktoś się pod tym ukrywa i być może kiedyś się ujawni. Także jestem piekielnie ciekawa, kto się porwał u nas na napisanie takiej historii. No i oczywiście, czy ta historia będzie dobra. No bo wiadomo, że z takimi historiami bywa różnie. Wiadomo, że w naszym kraju pisanie książek queerowych nie jest popularne, ich wydawanie czasami jest ryzykowne. No, także jestem bardzo ciekawa. Mam nadzieję, że książka trafi na Legimi albo jakimś cudem dostanę egzemplarz, bo to jest jeden z tych tytułów w maju, które interesują mnie szczególnie. No i praktycznie wszystkie pozostałe premiery to osiemnastego maja, na chyba tydzień przed targami książki w Warszawie. E, oczywiście ten wysyp, tak żeby książki już na te targi były dostępne, ale powiem Wam, że w tym roku nie widzę wysypu takich naprawdę interesujących tytułów. Zazwyczaj przed targami ja miałam po prostu strony tych propozycji wydawniczych e, i tych tytułów, które potencjalnie mogłyby mnie zainteresować. E, sama gdzieś tam ich wyszukiwałam i, i było bardzo takich dużo książek, które mnie interesowały. W tym roku jest jakoś tak dziwnie ubogo. Może kwestia sytuacji na świecie, może kwestia braków papieru, Może kwestia w ogóle takiej chwiejności rynku wydawniczego, ale w tym roku nie ma tych ciekawych premier aż tak wiele. Pierwsza, o której chcę Wam wspomnieć, ale tylko sygnalnie, to wznowienie powieści Tego lata stałam się piękna, Jenny Han, autorki Do wszystkich chłopców, których kiedyś kochałam. To jest jej trylogia, która ukazała się już lata, lata temu w Polsce. Pamiętam, że czytałam ją właśnie w tym pierwszym wydaniu okładkowym. Nie była jakaś szczególnie wybitna, nie była też jakoś szczególnie słaba, po prostu taki średniak. Zdecydowanie nie w takich klimatach, że tak powiem, feel good book, jak Do wszystkich chłopców, których kiedyś kochałam. Mamy tutaj historię dziewczyny, która co roku wyjeżdża bodajże nad morze, w to samo miejsce i tam ma dwóch przyjaciół, dwóch chłopaków, braci i w jednym się podkochuje, drugi jest jej najlepszym przyjacielem. Także oczywiście dynamika tych postaci przez całą trylogię jest jakby kluczowym punktem fabuły. No i oczywiście kwestie dorastania, kwestie tego, że ci chłopcy już nie traktują dziewczyny jak młodszą siostrę, tylko zaczynają się nią interesować w trochę inny sposób. No, jakby nie jest to wybitna seria, ale jestem ciekawa, jak zostanie przyjęta w Polsce właśnie we wznowieniu. No bo od premiery minęło już sporo czasu, zmieniły się trendy, jeśli chodzi o literaturę młodzieżową, więc jestem ciekawa, czy taki odgrzewany kotlet będzie jeszcze smaczny. Także osiemnastego premierę ma Idealna niania, czyli historia o kobiecie, której wydaje się, że złapała Pana Boga za rogi, bo znalazła ogłoszenie o um, poszukiwaniu niani w bardzo bogatym, takim prestiżowym domu. Kobieta zgłasza się do tego domu, do tej rodziny, dostaje tą pracę, no i wszystko jej się wydaje, że jest super, świetnie się wszystko układa, ona się dobrze dogaduje z dzieckiem, z pracodawcami i właściwie można powiedzieć, że zaprzyjaźniła się z tą swoją pracodawczynią, natomiast zaczyna mieć pewne wątpliwości, gdy zaczyna się orientować, że ta rodzina jest dziwna. To znaczy na przykład jej pracodawczyni nigdy nie wychodzi sama z domu, właściwie nie wiadomo, co stało się z poprzednią nianią. No i okazuje się, że te dziwne zachowania to nie jest tylko ekscentryczność właśnie tych bogatych pracodawców, kryje się za tym coś więcej, tylko że kiedy dziewczyna zaczyna się orientować, że tam jest jednak coś więcej, jest już trochę za późno. Oczywiście nie można by było mówić o premierach, zwłaszcza premierach przedtargowych, bez nowej książki Mroza. Tym razem obrazy z przeszłości. Mamy zbrodnię sprzed dwudziestu lat, której ślady dopiero dzisiaj wychodzą na jaw przypadkiem i przypadkiem łączą się z innym współczesnym śledztwem. Nawet nie wczytywałam się jakoś szczególnie w opis książki, dlatego że nie będę jej czytać. Ja już książką Mroza powiedziałam pas jakiś czas temu, natomiast sygnalnie w ramach ciekawostki, jeżeli jest wśród Was ktoś jeszcze, kto czyta książki tego autora i jeszcze nie ma dość, no to wiedzcie, że wychodzi. osiemnastego maja ukaże się jedna z dwóch najważniejszych książek tego miesiąca, czyli w końcu mogę to powiedzieć, Loveless Alice Oseman. Doczekaliśmy się w Polsce, wydawnictwo Jaguar zabrało się za wydawanie książek Alice Oseman i z tego, co widziałam, nie będzie to ostatnia książka tej autorki, która pojawi się na naszych półkach. Nie wiem, czy pojawi się wznowienie Radio Silence. Jeżeli tak, to oczywiście, że będę trąbić Wam o tym, jak tylko będzie to możliwe, ale to jest kwestia wygaśnięcia praw i tak dalej, jakby tematy wydawnicze. Natomiast na razie będziemy cieszyć się Loveless, historią Georgii, która co prawda do tej pory nigdy w życiu nie miała żadnego chłopaka ani dziewczyny, z nikim się nie spotykała, z nikim się nie całowała, właściwie nawet nikt jej się szczególnie nie podobał, ale dziewczyna ciągle liczy na to, że znajdzie miłość. I kiedy próbuje, to orientuje się, że dla wszystkich wokół znalezienie sobie drugiej połówki, znalezienie sobie partnera jest proste, a dla niej to jest zaskakująco trudne. I dziewczyna zaczyna zastanawiać się, co jest z nią nie tak, czy to jest jakiś problem właśnie w niej, czy problem jest w otoczeniu, no i w końcu zaczyna identyfikować się jako osoba aseksualna i aromantyczna. Nie jest to absolutnie żadnym spoilerem, to wiadomo w kontekście tej książki. Jest to też zresztą historia typu Our Own Voices, czyli zawierająca osobiste doświadczenia autorki. Jedna z ważniejszych książek, jakie czytałam, nie aż tak bardzo ukochana przeze mnie jak Radio Silence, natomiast również bardzo, bardzo ważna, więc bardzo się cieszę, że będę mogła jej patronować i że będę mogła Wam o niej więcej opowiedzieć. Również osiemnastego maja ukaże się książka To może być każdy, czyli historia o uczniach prestiżowej, elitarnej szkoły. Tutaj jedna z głównych uczennic, najlepszych uczennic, początkowo ginie, potem okazuje się, że nie żyje, a podejrzanymi jest czwórka bohaterów, którzy z nią rywalizowali. Informacje o tym, że to właśnie oni są podejrzanymi, pojawiają się w takiej szkolnej sieci, szkolnej aplikacji. Publikuje tam osoba ukrywająca się pod pseudonimem Egzaminator, która wie o nich zaskakująco dużo. Jak mam być szczera, to opis tej książki spowodował, że gdzieś coś zaczęło mi dzwonić, że ja już podobną historię czytałam. Nie zmienia to oczywiście faktu, że i tą zamierzam przeczytać. Lubię takie klimaty, więc mam nadzieję, że książka będzie dobrze realizowała ten motyw. Przedostatnia książka z osiemnastego to Cienie między nami. Tutaj główną bohaterką jest dziewczyna, która jest drugą córką lorda, która ma dość bycia ignorowaną, więc opracowuje sprytny plan. Zamierza uwieść króla cieni, poślubić go, a następnie go zabić i przejąć jego królestwo. Jakby tego było mało, okazuje się, że ten król cieni ma jakieś szczególne umiejętności, nikt do końca nie wie, jaką magią włada i jakby to jeszcze było za mało, to okazuje się, że ona nie jest jedyną osobą, która chce tego króla cieni zabić, więc dziewczyna postanawia, że będzie go chronić i że pomoże mu utrzymać się przy życiu, żeby sama mogła przejąć właśnie władzę. No a po drodze orientuje się, że on jest dużo ciekawszą postacią i dużo bardziej do niej pasuje, niż jej się początkowo wydawało. I ostatnia premiera z osiemnastego to Niebo nad jej głową Klaudii Bianek, czyli zamknięcie serii Jedyne takie miejsce. Ja już książek Klaudii od dłuższego czasu nie czytam. Jakoś tak wyszło, że w momencie, kiedy książki Winidia i książki Poznańskiego przestały tak bezpośrednio trafiać w formie e-booka, na przykład na Legimi, tylko jest ten okres karencji, te sześć miesięcy, I nie wszystkie książki już dostaję od nich po prostu do przeczytania. To jakoś tak wiecie, zanim te książki trafią faktycznie do e-booka, to już zapominam o tym, że chciałam je w ogóle czytać, bo to jednak pół roku to, to jest dużo. Nie wykluczam, że sięgnę, jeżeli książka trafi w moje ręce, natomiast nie jest to dla mnie priorytet. Ja już trochę odchodzę od czytania tego typu literatury, już tak bardzo wybiórczo sięgam właśnie po, po tematy young adult, new adult. To muszą być książki z odpowiednimi motywami, w odpowiedni sposób skonstruowane. Rzadko kiedy mam ochotę na takie stricte obyczajówki właśnie w, w tym nurcie new adult powiedzmy, więc nie mówię tak, nie mówię nie, ale Wam przekazuję, żebyście wiedzieli, że będzie premiera. No i ostatnia książka dwudziestego piątego maja, Kto zabił mamusię? To jest historia o kobiecie, która zostaje wplątana w sprawę zabójstwa byłej teściowej, której nie widziała przez dwadzieścia lat. Teściowej, która pozostawiła jej um, karteczkę z jakimiś zadaniami, które ona ma wykonać, żeby rozwikłać jakieś tajemnice z przeszłości. Trochę podobna jest to stylistyka Joanny Chmielewskiej, takiego klasycznego kryminału, klasycznej komedii kryminalnej. A to, co dodatkowo mnie zainteresowało, to fakt, że to początkowo była powieść pisana razem z czytelnikami na Facebooku, która została dopracowana i przekuta właśnie w pełnowymiarową książkę. Na część dochodów ze sprzedaży książki ma wesprzeć działania fundacji humanitarnych działających na rzecz Ukrainy, więc myślę, że niezależnie od tego, czy lubicie te komedie kryminalne, czy znacie autorkę, czy nie, to jest to fajny pomysł, żeby właśnie w ten sposób wesprzeć te działania. Także tyle w temacie zapowiedzi na maj. Mam nadzieję, że znaleźliście wśród tych książek coś dla siebie. Jeżeli chcecie coś dopisać, zróbcie to koniecznie w komentarzu. Dajcie znać, co planujecie czytać w maju. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka, będzie tutaj. Poniżej opcja subskrypcji kanału, a my widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!